Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dziś nareszcie upragniony, wyczekiwany, długo przeze mnie zapowiadany drugi odcinek Minecraft na jednym bloku. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji i komentarzu. Minimalnie się zmieniło, grałem dosłownie trzy minutki, wykopałem lampę, postawiłem na nią detektor i ona nam będzie w nocy świeciła. A dziś... Otóż z... Czekajcie, gdzie ja miałem ten... Ej, gdzie ja miałem ten spawner? Halo? Halo? Czy nam się usunął ten spawner? Mogę się założyć, że miałem spawner. Tutaj go nie ma. Albo... Albo źle widzę. Tutaj też go nie ma. Czy to jest tam? Czy to się da wykopać ręką? Nie! Tutaj są... O nie! Ej, ludy. Straciliśmy spawner. A tu jest, co? Tu był? Okej, straciliśmy trochę rzeczy. I wiem, że napisaliście, że mam zrobić spawner pająka, ale tak nie zrobię. Zrobię spawner kur. Dokładnie. Albo spawner wędrownych handlarzy. Też może być <laughs> śmieszne. A to jest wie... O nie, wiedźmy to nie. Dawajcie spawner wędrownych handlarzy i do widzenia. Jak ja mogłem stracić shulker boxa? Musimy to zrobić tak, żeby się wszystkie otwierały, a nie. Okej. No, jeśli się cieszycie z kolejnego odcinka, to pamiętajcie o subskrypcji kanału, aby być na bieżąco. Czekajcie, sobie muszę parę bloczków zabrać. No jak źle postawię ten spawner, to będzie Lipton. Bo potem już po prostu odwrotu nie ma, co nie? Więc zróbmy chociaż tutaj dla niego takie ym, otoczenie jakieś, jakichś bloków różnych. O, mamy trochę ziemi. I dobrze. Tu jest nasz blok do kopania, on tu jest, więc nie jest tak źle. Na tej ceglanej tej, na tym bloczku stawiamy nasz spawner. Okej. Mam nadzieję, że tyle miejsca wystarczy. I teraz. Pyk. Co? Tu są świnie!
Da się to zmienić? O, da się! Mamy spawner tych. Tylko że on tam gdzieś wypadł. Chwila. Potrzebujemy więcej bloków. Tu nic nie mam. Okej, tu są jakieś bloki. Zróbmy trochę więcej bloków, bo tutaj będzie zatrzęsienie zaraz tych handlarzów. Wow! Okej. Widzieliście kiedyś spawner, yy, spawner, spawner wędrownych handlarzów? Tylko tutaj takie <laughs> atrakcje. Tylko że szkoda, że one się bez tych lam respią. Zawsze sobie to możemy zmienić, co nie? Nie, nie! Co to było? A co tu jest? Kałamarnica. Chcę to pozmieniać, tylko że... Bo w sumie no, no szczerze to na co mi się to teraz przyda? Nie wiem, czy bardziej nam się nie przydadzą kury. Osioł! Halo? Spadać mi tam. Nara. Dobra. Dawaj kury. Nara. Bye bye. I tu też wywalaj. Ale go wyrzuciłem. Pyk! Nara. Okej, mamy spawner kur. Myślę, że Minecraft na jednym bloku wam się podoba. Ponieważ mi się podoba. Tułacz? Co to jest tułacz? Nam się to raczej nie przyda, co nie? Dobra. Dobra, to lecimy dalej, co nie, ludy? Kury się respią? Coś wolno, ale trudno. Obserwator. Kolejny shulker box. Czekajcie, bo tu jeszcze jest jeden. Da się go na- zafarbować na jakiś fajny kolor? A ja bym sobie chciał żółtego mieć shulker boxa. Ty, czy to się uda? Tak, mamy żółtego, yeah. Wszystkie się normalnie otworzą, co nie? No. Dobra, lecimy sobie. O, kamienny mieczur mamy. Kury się coś wolno respią. Mamy szybkę. O, złoty mieczur. Jak mieczami pociepało. Wcześniej mieczy to nie było. Mamy sadzonkę. O, mamy ziemniaczka upieczonego. Nie wiem, bo jak na razie mi tutaj głód nie spada jakoś za bardzo.
Co to? O, brodawka. Jakbyśmy mieli stół alchemiczny i butelki i wodę, to... Ciasteczko. Czy my dostaliśmy całe ciasto? A nie, to żelazna klapa, dobra. Daj mi nie dirta. Ja chcę mieć dirta tylko. Okej. O, niepełne ekwipunki mamy. Odłóżmy sobie tutaj to, co nam się w życiu teraz nie przyda. Okej. Zróbmy sobie tak i dawaj mnie to. Ramka na przedmiot, ale fajnie. Co to? Jakiś papier dziwny, cukier. Do miksturek to się przydaje. A to jest co? Czekaj, co to mi wypadło? To co to? Owoc referensu? Co to jest? Owoc? Czy to się da zjeść? What? Się teleportowałem. Ej, kurczaki się nie respią. Mamy owce, a to ja bym chciał owce. A owce się respią? Halo? Okej. O, marchew. Ej, jakbyśmy sobie zasadzili marchewki, to by było fajnie. Czy dostałem <gasps> diamentowy kilof? O ludy. Smycz. Fajne rzeczy lecą. Dynia. Kolejne jakieś rzeczy. Okej, dywany. Co to za jajo? Kostka magmy. To nie chcę kostki magmy, chociaż do... Jedną bym mógł wziąć na krem, bo to też się przyda na ognioodporność. Ciekawe, czy tutaj się... Jaki tu będzie nether, bo jak normalny. Ja bym mógł sobie zrobić bazę w netherze. Co to? Stół kartografa. Bo tam jakby był normalny, to bym miał po prostu cały świat, no ale to, to by trochę psuło tą serię, co nie? Kolejny shulker. Box. Lecimy. Dajcie mi resztę diamentowej zbroi, to będzie fajne. Okej, zaś miejsce się skończyło. Ty, mogę sobie to założyć? Nie mogę. Wait! Pełne ekwipunki mam. O, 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 o. Odkładamy to. O, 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 o nie, co tu jest? Aha. Aha, bo do szalkerowej skrzyni się nie da włożyć szalkerowej skrzyni, to tak. Bo wtedy byś mógł mieć nieskończoność tych, tych rzeczy, co nie? Dobra, mam tu mało miejsca, ale sobie na craftingu położę. Okej. Tu sobie odłożę całą resztę tych rzeczy fajnych.
Okej, biały sztandar. Pulpit! Złota zbrojka, czy ja mam diamentową? Mam, bo tak to bym sobie tam złotą założył. Ale ja mam już dwie części diamentowej zbroi. Ej, no się te owce nie respią, czy mi się wydaje tak? Czy za późna pora, czy co? O, ale wykrawaną dynię to się da założyć. Uuu. Ale patrzcie na to. Jak nie chcecie mieć wykrawanej dyni, to kliknijcie pyk i widzicie normalnie. Wiadomo, że ekwipunku nie widzicie, ale wtedy widzicie normalnie, więc to jest mega przydatne. Co to wypadło? Wodorost. Spoko. Naprawdę? Patrzcie na to, mam już hełm i to. I to też mam hełm i to. Co jest grane? <clears throat> Dajcie mi hmm, spodnie albo buty. <clears throat> Przepraszam, ale coś mam dzisiaj z gardłem. Chrypa jakaś. O, lepki piston, jakieś mechanizmy. Może też od tego nagrywania, jak się nagrywa yy, yy, no, co, codziennie dwa odcinki, to... O, jaki ładny kolor łóżka. <clears throat> To też możliwe. Ulepszenie, co? Ha, kamienny kilof. Spoko, ja już diamentowy mam, ale bez problemu, nie? Stwórz lepszy kilof. No ja już diamentowy stworzyłem, to, to, to nie lepszy, co nie? Melon mamy! Co to? Zbroja dla konia. Czemu ja żem konia zrzucił? Jakbyśmy siodło mieli. Obsydian mamy. Patrzcie, ile my osiągnięć zaliczymy. Ty, niedługo, jak tak szybko w drugim odcinku obsydian. Jeszcze trochę i może nam się uda niedługo ogarnąć portal. <gasps> Ziarna kakaowe. Kakaowca, czy kakao, kakaowe to się nazywa. Lecimy, lecimy, co to? Krowa! Jakbym ja tylko, jakby tylko te spawnery działały, to ja bym się ucieszył. Te szyby to mi są na nic niepotrzebne, one ciągle, ciągle tu lecą, co nie? Co to jest? Myślałem, że to jest te zaklęte złote jabłko. Siodło mamy! Ja miałem konia, ludy. Mamy konia, możemy sobie zrobić, ale to... No... Jakby koń umiał jeździć w neterze, to może bym go w neterze stworzył. Bo w sumie to patrzcie na to. Tu jest ekwipunek naszego konia, co nie? Patrzcie.
O, <clears throat> w sumie to jest jeszcze jajo, które by musi najpierw pojawić, ale nieważne to. Okej, zupka jakaś. No my tu głodu jakoś na razie nie tracimy, więc nie wiem. Nie wiem też, po co nam tyle tych łóżek. Niedługo będziemy musieli troszeczkę miejsca sobie zrobić, bo tych rzeczy mamy troszeczkę za dużo już. Niepotrzebnych też. Okej. Ale zobaczcie, że nasza wyspa się szybko rozwija dość. Co to? Osadnik, ale czad. Ej, zrobimy sobie osadnika, co? A to co? Kolejny koń. Nie, dorsz. <laughs> Coś ma podobne to jajko do konia, no. Bardzo podobne. Łatwo idzie pomylić. Ten koń ma tylko takie bardziej żółte te kropeczki. Liczę na jakiś fajny drop niedługo. O, kolejny totem nieumierania, to jest dobre. Nieśmiertelności to jest totem. Przypominam. Co to jest? Czekaj, to bo ja już nie mam miejsca znowu w ekwipunku mym. Co to jest? Królik, aha. No ale owce mnie się nie respią. Coś popsuło się chyba. No tu mam jeszcze pustego boksa. Okej. Czy ta łopata ma jaką, jakiś, yy, ten, jakieś zaklęcie, bo tak się wolno coś psuje. Co to jest? Aha, to jest brązowy barwnik, która, który wygląda, no chyba każdy wie jak co. No i się skończyło. To co dobre się skończyło. Tu mamy jakiegoś kobla. Gdybyśmy mieli kobla, to by było nawet spoko, bo bym sobie mógł nową łopatę zrobić. Mamy diament. Ludy, ej, dawajcie diamentowa łopata. Diamentowa łopata to nie jest taki głupi pomysł w sobie. Czemu by nie? Tylko nie mam jakiegoś drewna. A mamy w ekwipunku przecież. Okej, dawaj, patrz na to. Wow, my tu jeszcze mamy jakieś rzeczy. Więc tak, yy, patrzcie na to. Pyk, pyk, pyk. I mamy diamentową łopatę i teraz to można kopać, ludy. I pyk. I barszczyk nam wydropiło, no. Może diamentowa łopata więcej szczęścia nam da. Papugę! Dawaj papugę. Czy papugi się nie oswajało ciastkiem?
Chwila. Ja chyba miałem gdzieś ciastko, co nie? No. Czekaj to. Not! Not! Zapalmy znicza w komentarzu dla papugi. Koniecznie teraz. Wszyscy, niech zapadnie chwila ciszy dla papugi. Każdy daje znicza w komentarzu, kto do, bo wytrwał do tego momentu. Daje znicza i pod tym pisze hashtag papuga nie lubi ciastek, hashtag papuga nie lubi ciastek. dziesięć sekund ciszy dla papugi. Dobra, koniec tych wspomnień z przeszłości. Trzeba się zająć teraźniejszością. Papuga zginęła, nie wiedziałem, koniec. Lecim dalej. Nie wiedziałem, że papuga nie lubi ciastek. Czemu papuga ginie od ciastek? Okej. I co my dostaliśmy teraz? Dorsza zaś, super. Czekajcie, ja sobie dam tak o i tak o. I sobie robię pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Ej, dostajemy te same części zbroi. Dlaczego tak? Ciężki sprzęt. O, mamy żelazo, fajnie. To co teraz wypadło? Szlam! Ale czad. A teraz... Pan... Pandę mamy, ludy! Nie mamy bambusa. O kurczaki. Panda Piotrek. Dobra, wywalamy te rzeczy, bo one... O, mamy beczkę, to sobie damy do beczki rzeczy, spoko. Czekajcie, bo tu jakiś świerk w ogóle rośnie. Okej. Mamy pandę. Papuga niestety odeszła w pokoju, ale mamy pandę. Niedługo sobie ją możemy zrespić. Nie, da, da, ej, gdzie ja dałem dirta? Halo? Wow, podniosło mnie. Jej. Ym, aha, bo mam w drugiej <laughs> łapce. Dobra, nieważne. Okej. Lecimy sobie jeszcze przez pięć minutek. Czemu by nie? O, tarcza. A nie, tar teraz nie mogę wziąć tarczy, bo mam dirta. W sumie nie wiem, czy z kimś tu będziemy musieli walczyć w ogóle. Ciekawe, czy da się rozmnożyć jakoś yy, villagerów. Czy oni się jakoś rozmnażają.
Bo... Bo wtedy byśmy mieli dużo różnych ofert do handlu. Skrzynka, skrzynia pułapka, dobra. Co teraz? No, ciągle ja to mam przecież. Dlaczego tak? A co to jest teraz? Niedźwiedź polarny, spoko. Teraz co? Koń, ile tych jajek dropi, naprawdę dużo. Okej. Ej, już mam pełny ekwipunek, not. Wywala... Trójząb! Zawsze chciałam mieć na survivalu moim trójząb. A nie mam nigdy. Nigdy mi się, nigdy mi się nie udaje trafić trójzębu, co nie? Tu mamy tyle tych skrzynek. Nie wiadomo w ogóle po co. O, to się łączy i dobrze. Nie wiadomo po co, nie wiadomo na co, i... ale mamy je i no i co? Dobra, tu się przynajmniej dużo rzeczy mieści. Będę miał cały ekwipunek. Lecimy jeszcze przez parę minut. No to, co mieliśmy zrobić, to zrobiliśmy, tylko do, no wtedy się tamte typy respiły, no a jakoś owce się nie chcą respić. Why? Może owce nie są po prostu takimi mobami, no bo nie wiem. Co ja bym tu miał dać? Czekaj, no. Rybi, rybika cukrowego nie. Czekaj, no. Bo mam, mamy dużo tych jajek. Pandy! Czego nie, jeszcze zmarnujemy pandę. Może to musi być faktycznie jakiś taki mob. Mm. A niedźwiedź polarny będzie działał? Halo? Nie wiem, niedźwiedź polarny chyba też nie działa. Czy to musi być mob wrogi, czy co? Tułacz, co to jest tułacz? O, pigment, to on mnie tam jeszcze nie uderzy tak bardzo. Może on się będzie respił w tym. Nie wiem, no te pierwsze się respiły, może po prostu tylko raz tak można, nie można sobie tego tak zmieniać. Hymn? To jest możliwe. Aha, myślałem, że spawn świni. Złote, no nie no! Czemu nie może wypaść spodnie? Ludy. Mamy bambus! Jej! Nie mamy tego, nie mamy... Okej.
Okej. Czy może te moby się w nocy respią? No tak troszkę nie wiem. Czekaj. Czekaj. Oj, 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 oj. No. No, zobaczymy, czy się krowy będą respić. Jeśli tak, to dorobimy pandy. Co to? Aha, placek dyniowy, dobra. Może zaraz się jakieś... O, diamond kolejny, spoko. O, znowu ten owoc. Ciekawe, gdzie mnie teraz, ale żeby on mnie nie przeteleportował gdzieś za... Za tą tą. A nie, tutaj przy łóżeczku. Może Minecraft chciał, żebym poszedł spać? Okej. Nie wiem, czy to nie działa tak, że po prostu w nocy te moby się nie... Że, że w dzień one się nie respią. Łódka, po co mi łódka? Kolejny diamond. Jakaś muszka tu lata, muszka wywalaj. U, żelazny mieczor. Daj mnie to. Nie no, szybko się rozwijamy, nie powiem, że nie. Yy, dobra, w takim razie pro problem jest taki, iż nie mamy miejsca w main ekwipunek. Dlatego na koniec wywalimy parę niepotrzebnych rzeczy. Bambusa na pewno nie, ludy. Bambusa nie wywalam. Wywalam to, to, to. No, jedzenie też mi jest chyba niepotrzebne, więc patrzcie tak. Ziu, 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 ziu. Tylko żeby diaksów nie wywalić. Obi nie diaksy. Co też wywalam, okej. Eee, to też wywalam. Ty właśnie diamentowy miecz bym sobie mógł zrobić, ale to potem. Trójzęba sobie wezmę i dawaj mnie pandę teraz. Czas na wiekopomną, tak nigdy nie pamiętam jak to się mówi. Wiekopomna czy wielkopomna? Wielkopomna to raczej nie. Czekaj, Kaj jest moja panda. Rybik cukrowy, osadnik. Tu nie ma... Ej, Kaj jest moja... Halo? O, tu jest. W takim razie oto przed państwem. Halo? Panda Piotrek! Dokładnie tak.
Panda Piotrek! Aż ci zrobię sobie... O nie, nie zdążyłem zrobić screena. <laughs> Nieważne. Panda Piotrek, siema! I love you! No więc mam nadzieję, że znicz zapalony dla... Dla tego, dla papugi. Nie wiem, czemu to nie działa. No ale takie życie. Trójząb. I na koniec zrobimy epicką walkę z... Du, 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 du. Uwaga, uwaga. Wiedźmo. Mm, mm, mm. Tylko weźmy sobie totem nieumierania. Okej, hello. Pyk. Weź mnie, ty tam nie... O, i... Potka z niej wypadła jakaś. Mam zatrucie, wiem, ale żyję. Na kim my tu gramy? Na trudnym. Choć życie na mnie spada, no. A że to jest tak ustawione. O nie, ej, spada nam życie. Znaczy głód nam spada pierwszy raz w historii. Daj mnie arbuza czy coś. Jak to długo tak będzie, no? Czy jesteś... Ej! Ej, nie no, to mnie nie zabije najwyżej, co nie? Okej. Czekaj, ile to będzie trwało jeszcze? Dwie sekundy, dobra. Patrzcie, ludy, zużyję jeden totem nieumierania dla was. Zobaczcie na to, pyk. Zużyjmy jeden totem nieumierania. Dziękuję wam za wszystko, za to, że byliście i za to, że mam nadzieję jeszcze będziecie. Udostępniajcie filmy znajomym. Trzymajcie się. Do usłyszenia w następnych odcinkach. I... Aha. Y, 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 okej. Wait a minute. This is technical problem. <laughs> Okej. Ej, drzewo nam urosło. Okej. Skąd ona zaś ma bambusa? Okej, jeszcze raz. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji. Dziękuję wam za to, że byliście i mam nadzieję będziecie. I tylko nie mogę spaść do próżni. Czyli muszę się kierować w tamtą stronę, dokładnie tak. Pa, pa! Tiri-ti. Na śmierć i życie! Dokładnie. <laughs> Dobra. Pa, pa!
Jutro odcinki na serwerze. Żegnajcie. Nie, pan do Piotrek, nie! Nie, nie spadaj, nie spadaj, please. Ej, właśnie, bo mi z tego też wypada ten. Okej. Blok dźwiękowy mamy. Czy my mamy jakąś płytę? Czy zapodamy jakąś mu... A nie, bo to... Żegnam was bardzo serdecznie i zapraszam do kolejnego odcinka. Pa, pa!